Po namowach osób, które uczestniczyły w tamtym roku na zajęcia Aqua Senior organizowanych przez KZB, przejęliśmy w tym roku funkcję organizatora, czyli nasza fundacja Hasten wraz z miastem Legionowo i Areną Legionowo organizujemy 2 razy w tygodniu zajęcia, które trwają pół godziny, w środę i w piątki. Jest to właśnie gimnastyka dla seniorów w wodzie. Zajęcia cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem, bo praktycznie na każdą grupę 30-minutową mamy zapisanych około 25 osób, więc frekwencja znacząco przekroczyła wcześniejsze założenia. Z tego względu bardzo się cieszymy, bo seniorzy są aktywni, chcą ćwiczyć. No i nic, tylko musimy to kontynuować. Gimnastyka w wodzie to jest przede wszystkim odciążenie organizmu. Wiadomo, że osoby starsze mają wszelkiego rodzaju schorzenia, problemy z zakresem ruchu, więc tutaj jak najbardziej środowisko wodne wpływa na to, że to ciało zupełnie inaczej funkcjonuje, możemy sobie na więcej pozwolić. W związku z tym stajemy się sprawniejsi, lepiej nam się funkcjonuje, tym bardziej gimnastyka przez nas prowadzona jest w godzinach porannych, więc jest to bardzo fajne rozpoczęcie dnia, pobudzenie organizmu, od razu pobudzenie układu nerwowego, więc lepiej funkcjonujemy i lepiej zaczynamy dzień. Każda osoba, przede wszystkim, która jest chętna, aby uczestniczyć w zajęciach, może się zapisać i przystąpić do tych zajęć. Absolutnie nie trzeba być przygotowanym, wystarczy wcześniej zgłosić trenerowi prowadzącemu, że coś nam dolega, żeby on miał to na uwadze podczas prowadzenia zajęć, ale każda osoba może przyjść i właśnie w nich uczestniczyć. Tutaj bardzo ważnym aspektem jest również aspekt towarzyski, bowiem to są panie, które chodzą już bardzo, bardzo długi okres czasu na te zajęcia, znają się, więc bardzo fajnie nawiązują relacje między sobą, wspierają się w tym wszystkim, no i regularnie przede wszystkim uczestniczą na zajęcia.
Woda z racji dostępności obiektów basenowych to jest jakby oczywista rzecz. Myślę, że w przypadku dzisiejszych zajęć kluczem są seniorzy i chęć ich aktywnego spędzania czasu. Prowadzimy zajęcia na siłowni, o dziwo bardzo duże zainteresowanie. Zakończyliśmy pierwszy cykl zajęć na basenie z aquaerobikiem, bardzo duże zainteresowanie i ja gwarantuję, że od początku nowego roku rozpoczynamy kolejne zajęcia i nasi mieszkańcy, seniorzy, emeryci, każdy znajdzie coś fajnego, miłego dla siebie i aktywnie wspólnie będziemy spędzali razem czas. Przeniknięcie do środowisk seniorów jest istotne. Ja to czynię, mam nadzieję, skutecznie. Rozmawiamy wspólnie, wymyślamy różne formy aktywnego spędzania czasu. To nie jest tak, że robimy coś na siłę, opracowujemy jakieś pomysły, przeprowadzamy badania, ankiety, rozmowy i na podstawie tego proponujemy i organizujemy te aktywności.